Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poeta Roman, Roman Brandstaetter, nawrócony Żyd, napisał kiedyś takie piękne słowa, które mi bardzo pomagają. Niech żyją wszystkie drogi, krzywe, proste i naokolne, które prowadzą do Ciebie, Boże. Myśmy wyszli z różnych miejsc. Ktoś szedł drogą prostą przez przykład rodziców, przez dobre wychowanie. Ktoś pogubił się przez grzech, ale wraca teraz do Pana Boga. Ktoś spotkał go na pielgrzymce, ktoś został, został dotknięty nie wiadomo skąd, ale nieważne skąd żeśmy wyszli, jakimi drogami idziemy. Ważne jest to, dokąd idziemy i żebyśmy się spotkali wszyscy tam, gdzie On nas czeka, który na niebo. To jest ważne, żebyśmy zwracali uwagę, dokąd idziemy. Ja wam chcę opowiedzieć dzisiaj o takim moim przyjacielu, który, którego spotkałem jeszcze na studiach, zaprzyjaźniliśmy się i on y, chodził do takiej y, wspólnoty chrześcijańskiej, która potem y, przeszła na protestantyzm, odeszła od Kościoła. I kiedy był taki przełomowy moment, poszedłem zobaczyć, jak wygląda ich spotkanie. Było takie otwarte i spostrzegłem, że mój przyjaciel idzie tam do tych liderów i żeby się nad nim pomodlili. Oni otoczyli go wianuszkiem, położyli na nim ręce i modlili się nad nim. A ja w kąciku siadłem sobie cichutko i oddawałem go Najświętszej Maryi Pannie. Mówię: Maryjo, Ty go prowadź, Ty go poprowadź tak, jak Ty chcesz. I po tym spotkaniu jakoś tak nasze drogi się gdzieś tak rozeszły, nie, nie widzieliśmy się przez długi czas. I po roku czy po dwóch dowiaduję się, że mój przyjaciel nie poszedł, nie odszedł od Kościoła, nie poszedł razem z, z tą, z tą wspólnotą, nie odłączył się od jedności z Kościołem, ale jest w, w wspólnocie maryjnej, w Rycerstwie Niepokalanej. I to była dla mnie taka wielka radość i też znak tego, jak silna jest Matka Boża, że ona potrafi to, co my jej oddamy, ochronić i poprowadzić najlepszą drogą. Dlatego można oddawać też nie tylko siebie, ale też swoich przyjaciół, znajomych, bliskich. I podczas tego zawierzenia też o nich pamiętajcie.
I pojawia się takie pytanie, ono dochodzi z, z waszych ust, co dalej? Bo już za kilka dni zawierzenie, już ten finał, ta radość oddania siebie Matce Bożej, ale co dalej? Czy nasze zawierzenie się już kończy, czy już nie będziemy się spotykać, czy nie będziemy kontynuować naszej modlitwy? I pojawia się takie pytanie, ja też chciałbym jeszcze coś więcej. I to jest dobre. Dobrze, że Duch Święty mówi w waszych sercach, wzbudza pragnienie jakiejś kontynuacji. Kiedy my zaczynaliśmy to zawierzenie od skromnej grupki, nie mieliśmy jakichś żadnych specjalnych planów, oczekiwań i do tej pory ja przynajmniej nie myślę o czymś, że zaczynamy jakąś nową wspólnotę, jakiś nowy ruch. Tych ruchów w Kościele już jest bardzo dużo. Ale myślę, że też nie możemy zrezygnować z tego i zmarnować tego zapału i tego ognia miłości do Boga, do Maryi, który się w wielu sercach zapalił. Widzicie, jesteśmy z różnych miejsc i Polski, i świata, i z różnych warunków, różnych, z różnych sytuacji. I pamiętajcie jedną rzecz, że to, co się zaczęło teraz, możemy kontynuować we wspólnotach już istniejących. Ja dzisiaj chciałem wam przynajmniej wymienić z nazwy niektóre wspólnoty, do których możemy przystąpić, w których możemy znaleźć swoje miejsce, swój dom. Bo w Kościele katolickim jest wiele ruchów, wiele stowarzyszeń, które idą śladami Matki Bożej. I na przykład wspomniane Rycerstwo Niepokalanej, które założył święty Maksymilian Maria Kolbe. Ono ma wielką siłę. Dalej Legion Maryi, założony przez Franka Duffa, który jest mało znaną w Polsce jeszcze wspólnotą, ale w świecie bardzo liczną. Kilka milionów ludzi uczestniczy w tym ruchu. Ruch bardzo cichy, pokorny, ale bardzo efektywny, dlatego że zajmuje się apostolstwem. Dalej, bardzo też rozpowszechniony w Polsce Żywy Różaniec, Róże Różańcowe, dawna Sodalicja Mariańska albo Apostolat Maryjny i wiele, wiele innych wspólnot, które mogą nam stać się domem. Jeżeli takich wspólnot nie ma w waszej parafii, w waszym otoczeniu, to można je założyć, to można stworzyć może nieformalną, ale grupę, która będzie się modlić na różańcu, która będzie taką małą y, wspólnotką, takim domem, gdzie nie przez internet, ale na żywo będziemy się jednoczyć. Bo Jezus powiedział, gdzie dwaj lub trzej zgromadzą się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich. I Maria też w różnych miejscach zachęca nas do tego, abyśmy się jednoczyli, bo w jedności jest siła.
Słuchajmy więc Ducha Świętego, słuchajmy głosu Maryi, słuchajmy Słowa Bożego, żeby w swoim sercu rozeznać, co Bóg ode mnie chce, co chce, żebym ja czynił. W niektórych sercach odezwały się takie głosy, żeby zakładać takie bractwa adoracyjne. I to jest też piękna, piękna myśl, żeby jednoczyć się przez wspólną adorację. Czyli można zrobić nawet taką listę ludzi, którzy mogliby po kolei, godzina po godzinie, obstawić cały dzień, cały tydzień, cały miesiąc, żeby trwała taka nieprzestanna, nie, nieustająca adoracja, która nie musi być koniecznie nawet w kościele przed wystawionym Najświętszym Sakramentem, ale może być nawet w domu. W tych godzinach nocnych też może być w domu, kiedy przenosisz się myślą do jakiegoś kościółka i tam adorujesz Jezusa Chrystusa. Czyli tak jak się Jan Bosko widział, ocali nas Maryja i Najświętszy Sakrament, Eucharystia. I to też jest jakaś, jakieś światło, żebyśmy jeszcze mocniej przez Maryję przylgnęli do Jezusa Eucharystycznego, adorowali Go. Bo to jest, widzicie, wojna. My uczestniczymy w wielkiej walce dobra ze złem. I nie możemy być obojętni, bo ta wojna toczy się nie przeciwko komuś, ale o kogoś, o nasze dusze, o ludzkie dusze. I Maryja wzywa nas do tego, abyśmy byli apostołami Bożej miłości, abyśmy byli jej apostołami, abyśmy zdobywali dusze dla nieba, abyśmy ocalili tych, którzy idą na zatracenie, w przepaść, w grzech. I żeby to, tego, to, to uczynić, my musimy się gromadzić wokół Maryi, wokół Najświętszego Sakramentu. Bo wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Tak jak śpiewamy w, w, w piosence, wiele jest serc, które czekają wciąż. Tutaj Medjugorje mówi się o takich pięciu podstawowych kamieniach do walki z Goliatem, ze złym duchem. To jest modlitwa różańcowa, spowiedź comiesięczna, msza święta, jeżeli to możliwe, nawet codzienna, post o chlebie i wodzie w środy i w piątki, czytanie Pisma Świętego. To są takie elementy, które da, dadzą nam siłę i które uczynią nas mocnymi w walce ze złem. Jeszcze na koniec chcę was zachęcić do tego, abyście się nie poddawali, wytrwali w tej nowennie. Czasami pod koniec już u kresu człowiek ustaje. Jest taka anegdota, taki kawał, że Dwóch ludzi uciekało z Europy do Stanów Zjednoczonych i płyną i w połowie drogi jeden się pyta drugiego, możesz jeszcze? No mogę. Już tak dwie trzecie, możesz jeszcze? No mogę. Już są blisko brzegu, już widać brzeg i ten pyta się, możesz jeszcze? Nie, już nie mogę. No to wracamy. Bez sensu jest wracać się, kiedyśmy zeszli już tak daleko. I nawet jeżeli może ta, te modlitwy nie były takie, jakbyśmy sobie wymarzyli, takie idealne, dajmy Panu Bogu to, cośmy, cośmy uzbierali. Tak, tak jak mamy. Przecież Pan Bóg przemieni to i pomoże. Co do spowiedzi generalnej, wielu z was się wyspowiadało z całego swojego życia. Wielu, dla wielu niepotrzebna była ta spowiedź. Wielu y, mogło się na przykład troszkę zawieść przy spowiedzi, mogło, może czuć taki niedosyt. Niektórzy nawet nie będą się mogli wyspowiadać przed zawierzeniem, bo z różnych przeszkód, bo y, na przykład y, trwają w jakimś w grzechu, w związku niesakramentalnym, ale też nie rezygnujcie. Zaufajcie drodze, zaufajcie Maryi, że ona nas poprowadzi dalej. I też, jeżeli się nie może wyspowiadać teraz, to wyspowiadasz się po zawierzeniu. Oddaj się takim, jak możesz się oddać najlepszym. Takim, jak teraz możesz. Przecież Marii, oddajemy się po to, żeby Maryja w nas ukształtowała pięknego człowieka na wzór Chrystusa. I tak jak wam wspomniałem na początku, niech żyją wszystkie drogi krzywe, proste i naokolne, które prowadzą do Ciebie, Boże. Różnymi drogami zmierzamy do jednego celu, do Boga. I w tej drodze wspomagajmy się, umacniajmy się, nie rezygnujmy. I ja was błogosławię na te ostatnie dni przygotowania, kiedy jeszcze wielu szukacie możliwości. Też na stronie internetowej, na facebookowej stronie pojawiły się też informacje, gdzie są zawierzenia wspólne. Pojawił się też tekst samego zawierzenia, który trzeba przepisać ręcznie. Skorzystajcie z tego. A gdyby były problemy, zawsze możecie zapytać się administratorów, oni wam podpowiedzą albo wyślą w innej formie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.